Część teoretyczną ja uważam, że mamy już za sobą. Rozmawiałeś z Ryśkiem Sobocińskim, wszystko powiedzieliście o błędach w definicjach, o tym, co to jest syndrom wypalenia, czy jak go błędnie niektórzy określają, i teoretycy, i praktycy, i, i pacjenci też. Dzisiaj ja się pobawię w klasycznego dziennikarza i będę chciał pochodzić tak troszkę po opłotkach tej twojej działalności, która według mnie jest bardzo, bardzo potrzebna, a chyba mało znana według mnie.
Bardzo cię proszę.
Jeszcze ciągle mało znana. Czyli zacznijmy od takich zupełnie e, sytuacji e, w oderwaniu od tego, co robisz, ale jednocześnie zatop się w tym, co robisz. Największe zaskoczenie w trakcie twojej pracy zawodowej. Jakie?
A, największe zaskoczenie, no to słuchaj, sytuacja, w której e, ja nie używam określenia pacjent, raczej, raczej osoba, z którą, z którą pracuję, ta klient, zwymiotowała na mnie.
Tak terapia na nią wpłynęła?
Tak. Nie terapia. Zrozumienie, myślę, że zrozumienie stanu, w jakim się zajmuję i takie, wiesz, wyrzucenie z siebie emocji.
Mhm. To aż do tego może dojść? To było raz?
Aż do tego może dojść.
Czy, czy się przydają?
Tak, tak. Ja, ja bardzo często spotykam się z sytuacjami napadów histerii, napadów płaczu, e, takiego, wiesz, totalnego rozdygotania, dlatego że bardzo często trzeba dojść do głębokich przyczyn syndromu wypalenia. One tutaj z, z, z rozmowy z Ryśkiem wiesz, że nie są tylko zawodowe. One są bardzo indywidualne, czasami tkwią głęboko w nas, gdzieś już od, od etapu dzieciństwa. I dopiero wtedy, kiedy człowiek zaczyna je dostrzegać i kiedy je uzewnętrzni, to widzi, jaką one miały moc oddziaływania. I to jest taki wyrzut emocji, który właśnie często kończy się płaczem, kończy się wybuchem złości takiej sytuacyjnej, a w tym jednym przypadku wylądowało to na mnie.
Czy taka ekstremalna sytuacja wpływa na pewne oczyszczenie, czy
Myślę, że tak. Wiesz co, ja dostrzegam takie dwie rzeczy, jeżeli do takiej sytuacji dochodzi. Z jednej strony to jest takie właśnie wyrzucenie tego na zewnątrz, tak? I wtedy możesz przejść do pracy nad tym, a z drugiej strony, co też jest bardzo istotne, pomiędzy mną a osobą, z którą pracuję, pojawia się pewna taka, wiesz, nić zrozumienia, taka więź. Ta osoba wtedy zaczyna mi bardziej ufać i jest bardziej otwarta, żeby opowiedzieć o tych problemach, bo to jest też często, ludzie mają tendencję zamiatania tego pod dywan, bo się wstydzą, tak? Bo, bo nie chcą o tym mówić.
Wstydliwa choroba, prawda?
A je...
Nie wiadomo, co ze mną się dzieje. Głupi jest.
Tak, nie, wiesz co, to, to jest w ogóle głębsza sytuacja. No, my nadal, mimo tego, że bardzo dużo się o tym mówi, jak zdrowie psychiczne, jak kondycja psychiczna, emocjonalna jest ważna, to my nadal uważamy tą sferę za bardzo wstydliwą. Wiesz, dzisiaj mniej wstydliwe jest, przepraszam, złapać chorobę weneryczną od prostytutki, niż przyznać się do tego, że ma się deficyty emocjonalne.
No trudniej by to przez gardło i mnie też przeszło.
No widzisz, popatrz, popatrz, my jeszcze jesteśmy, jesteśmy jeszcze tak specyficznym społeczeństwem, że na okularników, tak jak ty i ja, już się nie reaguje, ale jeżeli ktoś się pojawi z aparatem słuchowym, to mówi się o głuchy idzie.
Syfilis nieuleczalny.
Tak? No dzisiaj te aparaty są malutkie, to nie jest taka duża klamka na ucho, ale niby takie same dysfunkcje ciała naszego, nie? Wzrok i słuch, a jedno wywołuje taką, taką reakcję, a, a, a drugi pozostaje, na drugi pozostajemy obojętni. I tutaj jest podobnie.
Czyli, czyli wnioskuję, że ciebie też można zaskoczyć, nie tylko torsjami w trakcie wizyty u ciebie.
Yy, tak, tak. I wiesz, ja myślę, że każdy, kto pracuje z ludźmi, yy, musi być na to przygotowany, że sytuacja może go zaskoczyć i może być różnie. No inaczej nie, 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 nie byłbyś w stanie pomóc, tak? Czasami są to sytuacje, że trzeba zrobić przerwę i wrócić do tego tematu, ale być przygotowanym na, na różne rzeczy.
Dobrze, to teraz to było zaskoczenie, a teraz mam, porozmawiajmy chwileczkę o tym, co u ciebie chyba przeważa, bo słysząc, nie byłem twoim pacjentem jeszcze, ale, ale słysząc o twoich do, dokonaniach, mogę taką, takie zdanie sformułować. Najbardziej spektakularny twój sukces, bo sukcesów masz dużo, ale ten najbardziej spektakularny.
Ojejku, wiesz co? Trochę się tego pytania obawiałem, dlatego że ja bardzo nie lubię mówić o, o, o osobach, które pracują, dlatego że nie lubię o nich mówić, nie lubię o nich pisać, dlatego że wiem, że w tych treściach odnajdują siebie i może być to przez nie nie najlepiej odebrane, mimo że to będzie anonimowe. Więc powiem tak, mój najbardziej spektakularny sukces to było poradzenie sobie z moim własnym wypaleniem, bo ono nastąpiło niedługo będzie trzydzieści lat temu. A konsekwencje jego pełne ujawniły się plus minus dwadzieścia pięć lat temu. Ja wtedy pracowałem w bardzo fajnej firmie, na bardzo prestiżowym stanowisku. Na tamte czasy zarabiałem więcej niż jeden, niż nie jeden dzisiejszy menadżer zarządzający. Miałem pod sobą tysiąc trzysta osób. Równolegle miałem swoją kancelarię prawną.
I to wszystko runęło w gruzach i pociągnęło za sobą gigantyczne też straty finansowe, bo ja przez dwa lata reanimując się praktycznie, już nie lecząc się, nie wychodząc z wypalenia, tylko reanimując się, no musiałem zjadać oszczędności, tak? Na szczęście, że one były. I mimo tego udało mi się wygrzebać z tego, z tej, z tej zapaści, całkowitej zapaści emocjonalnej, odbudować siebie, a przy okazji stać się trochę takim prekursorem wypalenia w Polsce, dlatego że w tamtych czasach o wypaleniu w ogóle nie mówiono. O depresji to tak jak ktoś mówił, że mam depresję, to wszyscy mówili, że jesteś leniwy. Nie było literatury, jeżeli była to jakaś szczątkowa, a jednak, jednak ja pracując nad sobą zacząłem gromadzić wokół siebie wiedzę, która mi później pomogła w uruchomieniu czy właśnie moich szkoleń, czy moich warsztatów i w pracy z innymi, z innymi osobami i pomaganiem im. Więc chyba to był najbardziej spektakularny sukces, jeżeli chodzi o wychodzenie z wypalenia.
Wnioskuję, wnioskuję, że potraktowałeś siebie jako królika doświadczalnego, tak? W pełni świadomie, czy to było przypadkowe?
Nie, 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 to było przypadkowe, dlatego że ja się wypaliłem. I ja, wiesz, ratując siebie, zacząłem szukać odpowiedzi na pytanie, co do tego doprowadziło. Więc ja nie wstrzykiwałem sobie, jak niektórzy prekursorzy leków, jakichś iniekcji, tak, żeby, żeby <laughs> na sobie testować, ale życie mnie do tego zmusiło. Tak jakby, wiesz, sytuacja i wychodzenie z tej sytuacji później ugruntowały moją wiedzę w tym, w tym aspekcie i pchnęły mnie na stronę tutaj szkoleń właśnie w tym, w tym bardzo takim trudnym i wyspecjalizowanym obszarze.
Gratuluję w takim razie. Gratuluję. No, a teraz z odwrotnej strony. Tam słodziliśmy, teraz poniosłeś jakąś klęskę?
Tak, tylko widzisz, to też pytanie, jak będziemy rozpatrywali klęskę. Ja mam taką zasadę, że jeżeli widzę, że nie mogę komuś pomóc, że to przekracza moje kompetencje, bo, bo, bo w tym, co robię, mam dużo pokory wobec siebie i, i, i stosuję taką zasadę, że grzebanie ludziom w głowie to jest jak operacja na otwartym sercu. Więc jeżeli tylko mam cień wątpliwości, że ja nie pomogę, to od razu odsyłam do, do specjalistów, psychologów, yy, którzy się taką osobą zajmą. Tak, no, więc jakby oddaję klienta. Tak, no pytanie, czy to jest, czy to jest porażka. A w kilku przypadkach zdarzyło mi się, że faktycznie nie mogłem pomóc danej osobie i ona zrezygnowała z pracy ze mną, ale wynikało to z jej po prostu bardzo silnego stanu i tutaj też musiał wkroczyć już nie tyle psychiatra, przepraszam, nie tyle psycholog, co psychiatra, leki i, i, i w dwóch bodajże przypadkach pobyt w szpitalu.
Jak traktujesz swoje klęski?
Wiesz co, staram się, mm, staram się zrozumieć sytuację, mm, nie biorę tego personalnie do siebie, dlatego że ja mam ściśle wyznaczone granice. Ja zawsze, y, zanim z kimś podejmę pracę, to rozmawiam, czy y, ustalam, czy ja mogę mu pomóc, ustalam, czy ja mogę, czy ja nie zaszkodzę. Tak? Ja nie chcę kogoś narażać na stratę czasu i, i poświęcenie pieniędzy, jeżeli mam wątpliwości, czy jestem właściwą osobą.
Czy są jakieś syndromy, jak przyjmujesz jakąś osobę do siebie, są jakieś syndromy tego, że może się nie powieść?
Wiesz co, najczęściej wychodzi to po pierwszej, drugiej rozmowie. Bo pierwsza, pierwsza rozmowa, oczywiście nie mówię o tej takiej wstępnej rozmowie, gdzie sobie tam y, ustalamy pewne rzeczy, która jakby służy takiemu przygotowaniu wstępnego planu pracy, ale już taka pierwsza, druga konsultacja a, z mocnym wejściem w temat pokazuje mi, jak głęboko u danej osoby sięga problem i czy to jest faktycznie wypalenie, czy to są inne, inne sytuacje, tak, gdzie musi wkroczyć specjalista psycholog, czasami psycholog kliniczny.
No to teraz szerzej popatrzmy, dobrze? Ty masz bardzo, bardzo, bardzo dużą praktykę, także mogę to pytanie tobie zupełnie zadać, będąc pewny, że odpowiedź będzie kompetentna. Na co wskazuje praktyka? Czy problem, z którym się spotykasz na co dzień i który próbujesz eliminować, będzie rósł?
Problem wypalenia będzie rósł i przyczyn, te, przyczyn tego stanu rzeczy jest kilka. Pierwszy to jest właśnie ta nieszczęsna definicja, którą wpisało W H O i tutaj narobił się chaos. Ja to szeroko komentowałem, szeroko to opisywałem, że sprowadzenie syndromu wypalenia do stricte zawodowego to jest niebezpieczne uproszczenie, bo problem jest indywidualny. Tak? Prosta rzecz, jeżeli wypalenie jest tylko zawodowe, zmień pracę. Ono zniknie, a jednak nie znika. Dlaczego wypalają się ludzie nie pracujący w korporacjach, nie pracujący, wiesz, w, takiej, w takich ciężkich warunkach jakichś konfliktów? Wypalają się przedstawiciele wolnych zawodów. Mało tego, studenci się wypalają. U studentów diagnozujemy już objawy pełnowymiarowego wypalenia emocjonalnego, bo ja ten stan tak nazywam, wypalenie emocjonalne, a nie zawodowe. Tak? Więc popatrz, W H O wpisało to na listę syndromów i od razu się zrobiła w, w mediach, w social mediach burza, L cztery na wypalenie, tak? Za wypalenie odpowiadają pracodawcy. Takie zepchnięcie tego problemu powoduje, że znowu nie powstają żadne metody przeciwdziałania temu. Człowiek zostaje w tym wszystkim sam. Ja znam przypadki osób, które wielokrotnie zmieniają pracę i po jakimś czasie ten syndrom do nich powraca. No, nie, nie powiesz mi, że ktoś ma takiego pecha, żeby cztery razy trafić do złej firmy.
Nie, nie powiem ci tak.
Prawda? Może się tak zdarzyć raz, może się tak zdarzyć dwa razy, ale jeżeli to nawarstwia się, to on po prostu ciągnie to wypalenie za sobą. A cały czas według tej definicji powinien kierować się do pracodawcy, że w firmie jest coś nie tak. Czasy, w których żyjemy, ilość bodźców, która do nas płynie, takie w ogóle ogólne poczucie zagrożenia, poczucie stresu, to też na nas wpływa, bo czym jest wypalenie? No jest bardzo silną reakcją psychosomatyczną na stres, na przeciążenie emocjonalne. Tak? A w ogóle zaniedbano taką profilaktykę mm, życia emocjonalnego, tej sfery psychicznej. Nie ma, nie ma w ogóle tego w szkołach, nie ma tego na uczelniach. Tak jak dawniej, w dawnej szkole była higienistka, był lekarz, był, był znienawidzony stomatolog, tak, ale to było. Dzisiaj się o tym nie mówi. Rodziców nie przygotowuje się do pracy z dziećmi właśnie pod kątem ich emocji. A później się okazuje, że dzieci są przebodźcowane, że dzieci są rozkojarzone, że mają różne dysfunkcje, tak, w, w takim sprawnym życiu wśród swoich rówieśników, a w dorosłym życiu to może zaskutkować wypaleniem, między innymi wypaleniem.
Czy ja dobrze rozumiem, że ty widzisz rozwój tej, tej złej strony naszej, naszego życia społecznego w, głównie w nieświadomości, w tym, że my nie wiemy, co nam jest, nie wiemy, jak, do kogo się z tym zgłosić, co z tym robić.
Mhm. Tak.
W ogóle jesteśmy nieświadomi jak małe dzieci, które nagle oceniają nas, że my mamy zły charakter, że my krzyczymy, że my, że my się wycofujemy, że to jest nasz charakter w genach nie zawarty.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie tak. Z jednej strony nie mamy świadomości, z drugiej strony nie mamy dobrej wiedzy, żeby, żeby tą, ten obszar sobie tutaj przepracować, dowiedzieć się czegoś. A trzecią rzeczą to jest to, co powiedziałem wcześniej, poczucie wstydu.
Wstydzimy się, wstydzimy się.
Wstydzimy się, tak, wstydzimy się.
Nawet jak jesteśmy świadomi, że to jest syndrom wypalenia, my się tego wstydzimy.
Wstyd... Bardzo często tak jest, że zgłaszają się do mnie osoby, które już są głęboko wypalone i powodem zwlekania było na początku poradzę sobie sam, nic mi nie jest, poradzę sobie sam. Później boję się cokolwiek z tym zrobić, aż dopiero musiało dojść do jakiejś sytuacji rzeczywistej, która skłania taką osobę, żeby poszukać wsparcia. I to też mówią inni moi koledzy, koleżanki, którzy, którzy pracują w tym obszarze.
Tak, no to przed tobą dużo pracy i przed twoimi kolegami, bo przecież nie jesteś sam. Powiedz,
Znaczy problem, Wojtek, polega na tym, że mnie się już coraz mniej chce.
wypalasz się?
Wiesz co, nie, nie wypalam się, ale też patrzę, wiesz, na swoje życie, patrzę, jak ta cyfra w PESEL-u się zmienia i, i, i też coraz bardziej myślę, żeby już sobie trochę robić luzu. Zresztą już ograniczyłem moje, moje warsztaty na, na jachtach, już ograniczam ilość konsultacji, także będę za pewnie parę lat wycofywał się z rynku.
Ja myślę, że moje kolejne pytanie do, do ciebie nie, nie pozbawi cię pacjentów. Myślę, wręcz odwrotnie. Chciałbym, żebyś teraz mi powiedział, jak byś określił, jak byś określił, bo ja z dziennikarskiego pola mam doświadczenie, że w B B C ludzie występujący przed mikrofonem, mówię o radiu, mają na tabli, na tab-, za, za szybą, gdzie jest rejestrator, na, wyrysowaną sylwetkę osoby, do której mówią.
Mhm. Prompter.
I oni muszą w tę sylwetkę się wpatrywać i wiedzieć, do kogo ja to mam powiedzieć.
Okej.
Do młodego, starego, grubego, chudego, kobiety, ten, mężczyzny.
Mhm.
Do ciebie pytanie takie. Określ pacjenta, który jest na tyle niesforny, na tyle głupi, na tyle nieświadomy, że działa przeciwko sobie.
Jeśli już pracuje ze mną, tak? Wiesz co, to takim niesfornym pacjentem, w cudzysłowie, osobą, z którą, z którą pracuję, taką podopieczną, to są wszyscy ci, którzy po sesji odkładają wszystko na bok i w tych okresach pomiędzy sesjami nie pracują nad sobą. Bo ja mogę dostarczyć wiedzę, ja mogę cię wspierać, ja mogę ci pewne mechanizmy wytłumaczyć, mogę cię na pewne rzeczy naprowadzić, tak, wyciągnąć to z ciebie, ale to ty musisz nad tym pracować każdego dnia, bo wychodzenie z takiego wypalenia emocjonalnego to nie jest zaaplikowanie sobie tabletki, to jest proces. I ten proces jest podzielony na, na kilka etapów. Pierwszy etap to jest taka właśnie ostra praca, żeby zrozumieć, co mi jest i wdrożyć takie, wiesz, mechanizmy mm, ułatwiające bieżące funkcjonowanie z tym, z tym syndromem, bo jeszcze się go nie pozbyłeś, ale musisz odzyskać swoje życie. Musisz odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Później jest ten proces wychodzenia, takiej rekonwalescencji i trzeci element to jest zapobieganie nawrotom. Słuchaj, ja po tych dwudziestu kilku latach nadal łapię się na tym, że czasami pojawiają się u mnie symptomy wypalenia. I muszę to bardzo mocno kontrolować. To jest bardzo zbliżone do alkoholików, tak, którzy wyszli z nałogu i muszą bardzo później uważać, żeby do niego z powrotem nie wrócić.
Więc ten zły klient to jest ten, który zaniechuje pracy nad sobą. Uważa, że skoro ja poszedłem na, na terapię czy, czy, czy na konsultację, czegoś się dowiedziałem, to to już mi wystarczy, przechodzę nad tym do porządku dziennego. No to wtedy to nie ma sensu.
No to teraz z drugiej strony kończymy powoli naszą dzisiejszą rozmowę. Mam nadzieję, że jeszcze zgodzi się na następne
Będzie mi bardzo miło, Wojtek.
rozmowy, które cię trochę zrelaksują w twojej takiej bardzo konkretnej, merytorycznej robocie. Na koniec mam takie pytanie pozytywne, optymistyczne.
Dawaj.
Ostatnio określałeś sylwetkę złego pacjenta, złego człowieka, który do ciebie przychodzi leczyć syndrom wypalenia. To teraz powiedz, przychodzi do ciebie ideał, nad którym chciałbyś pracować. To będzie praca idealna dla ciebie, która ci przyniesie tylko same, same zadowolenie.
<laughs> Ale wiesz co, to było to za słodko. To za słodko.
To nie bywa?
A ide-, idealna osoba, no to na zasadzie kontratypu do tego, co powiedziałem, będzie ktoś, kto jest świadomy, że musi sobie pomóc, że sam sobie musi pomóc, ma wewnętrzne przekonanie, że chce to zrobić. Jest otwarty na rozmowę, tak? Ja oczywiście zawsze mam takie zasady, że to jest wszystko objęte tajemnicą, nie ma, nic nie wypływa na zewnątrz, nie ma żadnego nagrywania, podsłuchiwania i tak dalej. Mam świadomość, że to zaufanie dopiero się buduje, ale ono się zbuduje wtedy, kiedy ktoś z drugiej strony będzie chciał zaufać, zaufać mnie. To jest osoba, która jest zdyscyplinowana do pracy, na przykład do wykonywania zadań, które ja po każdej sesji daję, tak, w formie zadań domowych. I później bardzo sumiennie, bardzo skrupulatnie z nich rozliczam. To jest tak trochę, wiesz, jak w szkole, dwie dwójki i wylatujesz za drzwi, tak? <laughs> To jest, to jest idealna osoba. I chyba tego oczekuję najbardziej, dlatego że sytuacje są różne, tak? Poziom tego wypalenia, jego wpływ na życie, tego, co się wokół, wokół takiego klienta mojego dzieje, tego się nie da jakimś szablonem uchwycić. Ale jeżeli on ma to wewnętrzne poczucie, że muszę coś ze sobą zrobić, to jest nam dużo łatwiej. Wtedy pracuje się też i szybciej, i przyjemniej.
Widzę, że mamy dużo wspólnych cech zawodowych, ty i ja jako dziennikarz. Nie lubimy sytuacji słodkich, jednoznacznych, które nie wymagają od nas pewnego, pewnego wysiłku intelektualnego. Chyba wolisz tych trudnych klientów niż tych, tych idealnych.
Wiesz co, Klient trudny potrafi mnie zmęczyć i wiesz, ja potem potrzebuję też pewnego okresu regeneracji dla siebie, tak? Muszę się odłączyć w ogóle od słuchania, od mówienia, zostać, zostać trochę w ciszy ze swoimi myślami, żeby się nie przeciążyć. A klient, tak, którego tu zdefiniowaliśmy, słodki, wcale nie jest łatwiejszy, bo jednak wiesz, cały czas musisz kontrolować sytuację, cały czas musisz, musisz zastanawiać się, co jest tym prawdziwym źródłem jego wypalenia. Więc na tym poziomie oni są dla mnie tacy sami. Natomiast to ich te wyrzuty emocjonalne, tak, to ich, to ich zachowanie, to może tak wiesz, no, może źle to zabrzmi marketingowo, ale ja już nad tym przechodzę do porządku dziennego. Po tylu latach praktyki pracy ja już mniej więcej wiem, czego mogę się spodziewać, tak? Więc, więc, więc tutaj muszę, muszę też zachować taki, wiesz, profesjonalizm w podejściu do tych ludzi i nie kamienna twarz, tak?
Wspaniale. Czyli co, życzę tobie masę, masę jeszcze sukcesów, ale to nie jest takie, takie słodkie w stosunku do ciebie, więc słodkość tu dzisiaj pojawia się co pewien czas. Ja myślę o tych twoich pacjentach, klientach. Twoje sukcesy będą ich sukcesami i oby najwięcej, jak najwięcej takich sukcesów było. Dziękuję bardzo.
Ja bym chciał, żeby było, wiesz, żeby były sukcesy po ich stronie. Ja tego nie mierzę miarą mojego sukcesu. Ja, tak jak to kiedyś, wiesz, powiedziałem jeszcze, zakończmy ten wątek. Widzisz, kiedy ja się wypaliłem, jakby sięgnąłem tego dna, tak? No nie było mnie tak źle, bo miałem bardzo duże zaplecze finansowe, więc mogłem sobie pozwolić na ponad dwa lata niepracowania. Ale ja wtedy trafiłem na bardzo fajnych ludzi. W firmie, w której pracowałem, dostałem sześć miesięcy urlopu płatnego z zachowaniem wszystkich przywilejów, luksusowego samochodu, wszystkiego, wszystkiego. Chciano mi pomóc. Później trafiłem na fenomenalnych ludzi, którzy mnie wciągnęli w swój świat, nawet nie wiedząc, co się ze mną dzieje, ale to też mi raz poszerzyło horyzonty, dwa pozwoliło popatrzeć na siebie inaczej. Więc ja mówię, że ja, ja w jakiś sposób spłacam dług wobec nich. Wiesz, więc y, oczywiście każda kolejna osoba, która mówi dzięki, poradziłem sobie z tym, jest dla mnie budujące, ale ja wolę, żeby to były ich sukcesy, niż gdzieś tam obrastające mnie y, piórka i, i, i poczucie, jaki to ja jestem zajebisty. To jest u mnie wtórne.
Bardzo dobrze to spuentowałeś. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Ci bardzo, Wojtku, za rozmowę.
Dziękuję.